Gramy na Twitch mode.
No, widać też, co ty piszecie w sumie.
No,
Jejku, eybi, same
Wszystko.
teraz wszystko widać.
problemy z tobą, dokładnie.
Nieprawda, kłamstwa i pomówienia.
Dobra, moja ulubiona postać, dupa Bladeusza! Teraz wystartowujcie!
Gotowy.
No,
Ja.
Startujemy.
Gorni, pilnuj czatu. O, i teraz wybierają...
Dobra, teraz czaty pisać.
I teraz czat musi pisać, czy jak wybiera?
Tak, czat musi pisać to, co chcą, żeby było, czyli na przykład
Tak, czat musi.
Tak, musicie pisać teraz...
Jak wygrasz, to nagródka będzie?
parząca podłoga.
Oj, to będzie ciężkie z Bladim wygrać.
Czat, wy teraz wybieracie. Musicie pisać,
No, czat musicie pisać tryby.
co chcecie, co nie? W momencie, kiedy wypiszecie, to wy głosujecie tak jakby.
No, dokładnie.
Tu macie wszystkie tryby, jakie są.
Musicie...
Faktycznie kamerką zasłaniam dwa tryby, no trudno się mówi.
No... Ja też zasłaniam.
<laughs> Nie wszystkie widzicie. No trudno,
No i dobrze, nie będzie
No
no.
papierowych samolocików.
wszystko widać, co piszecie.
Plaga?
<laughs>
Większość leci, a jest jakaś, jest plaga faktycznie jakiś tryb, że wszyscy plaga jakoś krzyczą? A jest plaga, faktycznie.
No jest plaga.
Jest plaga, widzisz?
No, nie wiem, co to jest.
Jak... No co, plaga to jest ten chyba.
I wygrało!
Klony.
O kurde.
Takie rzeczy wygrało. Plaga, kolczasta piłka, to chyba rzeczy, które będą po prostu. Dobra, zobacz, lecimy w to.
No jest samochodka. Dziękuję wam bardzo jeszcze za tego Scamtraina.
Plaga, odbij piłkę, zyskiwać rozpęd, piłka dotknie ziemi, wszyscy...
O kurde. Pomiń instrukcję, walić to, trzeba biegać, żeby nie zginąć.
Ruszamy. Dobra, o kurde, to trzeba ten, łapać tę piłkę.
Nie. Moja. Moja.
Nie! Nie!
<laughs>
No ile to trwa? Dobrze!
No, aha, moja.
No nie!
Nie!
Nie! O nie!
Nie.
Jak to zrobił?
Sida!
W ostatniej
Ale to zrobił.
<laughs>
sekundzie, no nie da się tak przecież.
Wygrał.
Lecimy dalej, piłowanie w plecy!
O. Macie teraz w prawym górnym rogu macie mutatory, na które możecie głosować.
Woohoo!
Ta, ale nie, na niektórych poziomach będą nawet takie, znaczy inaczej, będą takie poziomy nawet, że trzeba będzie spamować, nie?
Prawym.
Czy widzowie będą musieli pisać, żebyśmy przeżyli.
Tak, są takie tryby, ale aktualnie są mutatory do wyboru, więc...
Aha, nie masz piły!
O nie! O nie!
Aha!
<laughs> Nie, sadkę!
Nie!
A ty też nie ma piły!
Nie mogę wziąć!
<laughs> Wygrywamy to.
Ach. Nie graj w pracy?
Dzięki, Jadzia, trzymaj się.
Co? A, że jest nie graj w pracy, ja tak zastanawiam się, o co chodzi.
Co?
Nie graj w pracy, faktycznie.
A.
Mutatory? A co one powodują, te mutatory?
One zmieniają nam rozgrywkę.
No te dodatki.
O, niewidzialny jestem.
Jak to się robiło?
No to po prostu podchodzisz do kogoś i robisz tak! <laughs>
O!
Przycisk, którym przyciskiem?
Dolnym.
A, no to za późno mi
Kurde, ja nawet nie
Znaczy w sensie S.
powiedziałeś, no.
wiedziałem.
No i dobrze! <laughs> Nie wiedzieliście, dzięki temu wbiłem.
Oszukiwałeś się, eybi. Pora wybrać mutator! Twitch wybiera!
Mutator! <laughs> Twitch wybiera!
No, musicie teraz wybrać.
A nie, najgorszy
Nie graj w pracy.
Nie graj w pracy, nieźle.
mutator!
Wszystkie postacie są jakie?
O nie!
Zamazane.
O nie, tylko nie zamazane postacie.
O nie!
Nic nie widzę.
<laughs> A, zginąłem!
Ha, ha, ha.
Ja nie widziałem postaci.
Bez jaj. Kurde, mogłem dołem iść.
<laughs> O nie! <laughs> Zepsułem. No i wygrał.
Dobra, już wygrał.
Nie zauważyłem. No, wygrał, niestety.
A jak widzi to wszystko. A jaki agent.
No i wygrał.
Jest!
A jaki sprytny.
Wygrałem wyścig!
Ja nie zauważyłem niestety jednego.
Oczy bolą. Dusze. No jak najwięcej dusz, nie strać swojej.
Dusze. A, dobra, a tu jeszcze zamazane.
Jakie dusze?
O kurde.
A, to są dusze. O kurde, na tym trybie?
O co tu chodzi?
O nie, no i podjebał mi, no.
A, mam jego duszę.
O co tu chodzi? Jak to działa?
No, że po prostu wybiera i zbierasz duszę.
Nie.
Co?
Mam.
Zbierasz duszę i po prostu wybiera osobę.
Jakie dusze?
Ała. No te, które wypadają z osób.
Nie mam. O, bo ja.
O co tu chodzi?
No, zbierasz dusze, które wypadają z ludzi.
No, no.
Ale z jakich ludzi?
Tak, tylko że.
No, z ludzi, którzy zostaną uderzeni przez ten. No widzisz, to
No.
Tu nie widzę ludzi w ogóle.
się... No bo taki jest ten.
No, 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 no.
Taki jest mutator, to nie widać ludzi, ale no widzisz, wybiera się i po prostu ta osoba
No. Nie.
Nic nie widzę w tej mapie.
umiera.
Co za beznadziejny
O, wygrałem!
Nie.
mutator.
Ale. <laughs> No bo nie widać, bo są postacie zamazane.
O nie! O nie, no to bladii na luzie wygra.
Postacie są.
Co to jest Twitch głosu na najatrakcyjniejszego gracza?
Co to jest Twitch dropki?
No, to
Dobra,
Nie, trzeba
proste.
żółty!
spamować, ludzie! Spamujcie
Żółty pisać!
Dobra.
różowy, różowy pisać, różowy.
Głosujcie niebieski.
Nie, nie, nie!
<laughs> Niebieski.
Różowy.
Nie, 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 żółty!
<laughs> Oj, tak, tak. <laughs> Oj, tak, tak.
Żółty czat! Nie dajcie Bladiemu wygrać!
<laughs> Niebieski.
Nie ma sensu!
<laughs> Łatwy win. <laughs>
Musicie różowy, ej, różowy się...
Nie dajcie Bladiemu wygrać!
Nie dajcie mu wygrać.
Nie dajcie mu wygrać!
Tak.
Dawać żółty!
Tak, niebieski. Dawaj niebieski. Ej, dawaj szybko, musicie pisać niebieski.
On ma za dużą przewagę, szybko!
Bo co to za pisanie na różowy?
Pisać żółty!
Piszcie, bo dawajcie szybciej, szybciej.
Żółty!
Szybciej, bo za dalej jestem za nisko.
Żółty! Czat!
Dawaj, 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 dawać.
Żółty! Dawaj czat!
Dawaj, dawaj, pisać, spamować niebieski. Spamować.
Trzeba spamować różowy.
Spamować niebieski szybko!
Żółty!
Szybciej! No nie mogę, eybi strasznie wolno spada.
A!
Zobaczcie, on jest wysoko, przecież on jest
Żółty!
Nie.
oszustem. No.
Żółty!
No, dobra, jeden już zginął. Dawajcie czaty. Ej, to jest przecież to w nieskończoność można się bawić.
Ale spamienie to raczej nie działa!
Dawaj, dawaj, będę wyżej. Będę wyżej.
Żółty!
Dawajcie, będę wyżej. <laughs>
Żółty! Nie no!
Ej, dlaczego jest wyżej? To jest oszustwo.
Bo jestem lepszym streamerem! <laughs>
A bo teraz...
Dobra. Ale to chyba będzie remis, tak mi się wydaje.
No tak, będzie
Nie,
To chyba będzie remis.
remis.
eybi ginie, bo się nie rusza.
No.
Nie, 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 bo byłem na tym bloku.
A.
To było głupie. <laughs> Troszkę.
<laughs>
Chciałem, że która wybuchnie, jak będzie zbyt blisko. Kurde, i nadal nic nie widać, co nie?
Nie, rakieta.
No i nie wiem, co się wydarzyło, bo nic nie widzę.
Ja też nie zauważyłem.
Nie mogę z tego mutatoru. Weźcie, zmieńcie ten mutator.
Nie wiem, ale wiem, że... Wiem, że eybi, że bladii zaraz ginie.
No już zginąłem.
O nie!
Nie, to eybi. Ha, wygraliśmy.
<laughs>
Nie dało się tego zrobić po prostu.
Ale wygrywam.
Bombowy berek. Uuu. Dobra, dawajcie nowy mutator już.
Bombowy berek.
Ile można?
O nie. O, ma bombę na sobie, uważaj. Nie.
No i chuj, ja teraz nie wiem, kto ma.
Aha, teraz o.
Nie! Zginąłem.
O nie! O nie!
A nie widać, kto ma bombę
Leciałem już na ciebie! Ajajaj!
Dobrze, wroga twarz, tego nie lubię.
nawet.
To jest tym straszeniem, co nie?
Ja pierdzielę.
Tak, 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 ale teraz jesteśmy... Widzimy się jakby.
Co jest?
Ahaha! Zostajesz przyłapany!
Nie. Nie ogarniam tego, jak to jest.
Kurde, nie! Ajajaj!
Nie ogarniam, co się dzieje przez te zamazane postacie.
No, ja też nie, kiedy się ten mutator zmieni w końcu?
No, straszne to jest.
No, nareszcie.
A.
W końcu inny mutator.
Wybiera Twitch.
Wybiera Twitch. Dobra, ja o plecaki odrzutowe.
O nie, zamęt.
Zamęt, nic nie ma sensu, co?
O nie, zamęt.
No po prostu wszystko jest teraz tak zrobione i nic nie wiesz, który to tryb,
O,
Nie.
ani nic.
O nie!
oh yeah.
O Boże.
A!
Chodź tu. To bez ja.
Ahaha!
O nie!
Wszystkie piły są moje! <laughs> Wracaj tu! O nie, wziął.
I co teraz, cwaniaku?
O nie! Nie! <laughs> Nie zdążyłem! Bo byłem strasznie wolny.
Jest!
Sadgę.
A, nie wiadomo teraz jaki tryb po prostu wybierze.
No. To jest wyścig.
Dobra, musimy na wyścig, ta? Chyba tak. Wygląda jak wyścig w sumie.
O nie. O nie. O nie.
No. No. No nie.
Jest!
Ale wygrał.
Dobiegłem!
Nic nie widziałem. Już w pewnym momencie.
Nie mogę ze skina, no skin jest boski. Nie ma co tu ukrywać. Co to się...
O nie!
Co tu się dzieje?
Teraz ludzie piszą literki na czacie i te literki wybuchają.
O nie!
O, dobra, wybuchajcie Eybiego!
A!
Eybiego wybuchajcie!
A czemu mnie? Nie, nie róbcie tak!
Eybiego! Eybiego!
To
Nie!
Dawajcie Eybiego!
No nie, no! Jak to schował się tam w rogu i nikt go nie uderzył, no!
<laughs>
Nie da się!
O nie! Co tu się dzieje?
A teraz co znowu?
Ale niemiłe to było, czat.
Co jest?
No to dusza, no.
A, to są dusze.
No nie, no czemu mnie?
A!
O nie!
Mam.
Dobrze, że złapałeś ty, chociaż nie bladii.
O.
O nie! Nie! No i wygrał.
Nie, wygrał.
Uhu!
Ale go nie wybuchło ani razu.
Oj. No.
A to randomowo wybucha?
Ta randomowo.
Ta.
O, ludzie głosują na kolejny mutator.
O nie. O nie.
Uuu. Isa nie dla niego, trzeba się na nim sfokusować.
Dawaj, chodź tu.
No czemu na mnie?
<laughs>
No nie, no jak?
Mamy to.
Jak to?
<laughs>
Chodź tu, mały cwaniaczku.
Nie! No nie, co za...
<laughs> O kurde. Co teraz?
Let's go. Co jest?
A, dobrze!
Tym razem się
O co z tym chodzi?
Złapany. No, że
udało.
Bo ja nie ogarniam
musisz
No to jest wystraszenie
tego.
krzyczeć na kogoś.
duszu. Musisz kogoś wystraszyć na śmierć, co nie?
A pod S-ką masz straszenie.
A, mutator!
Wybrać mutator!
Pod wodą.
A nie.
Widzowie decydują! Pod wodą chyba wygrało, tak?
No.
Tak, tak, tak.
Pod wodą.
A to w sumie spoko, ja lubię pod wodą. Bardziej trzeba się skupić, ale jest super trybem.
No.
Nie. O nie, jak to śmiesznie. Nie, bo tutaj życie leci jak ten.
No tak.
Jak skaczesz. O nie. Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, co robimy?
O nie.
O nie, nie mam tego. Nie, spierdzielaj! No nie. Ruszaj się, blaki. Musimy się na Bladim skupić, bo on za dobrze mu idzie w tym.
No właśnie. No ale ja nie mam... O.
Dobrze, nie, biegaj, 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 biegaj!
O nie.
Bo on będzie miał mniej życia. Dobrze, teraz nie zgiń.
No.
Idź po piłę. Weź piłę, weź piłę.
Nie mogę.
Dobrze.
Jak dał radę, to Blaki to rozegrał.
Na życie, na życie, na życie.
Wyścig, no.
Dobra, wyścig w takim razie.
Jest mega ciężkie.
W takim razie wyścig. Ale hardkorowo, co nie?
O nie! <laughs>
<laughs> Hardkorowo. Gdzie tu się idzie?
Nie.
O nie, no i dupa, przez to nie mogłem się ruszać, tak.
Nie.
Ach!
Aj.
A i tak wygrał.
Remis przecież... A nie, nie remis.
Pod wodą jest ciężko, pod
No
No,
wodą jest
wygrałeś,
Twitch
ciężko.
wygrałeś.
Balance. Uuu, coś nowo twitchowego.
Twitch balance?
No, głosy w lewo, przekroczyć platformę.
No. No ale i tak jesteśmy pod wodą, przez co możemy pływać.
Nie. O nie!
A, w sumie wy Twitch, widzowie decydujecie, w prawo albo w lewo.
To nie ma sensu.
Trochę nie ma sensu.
To nie można pływać.
<laughs> O nie, no co jest?
O nie!
No rzuciło mnie to.
<laughs>
Wytyfy?
Ja pierdzielę.
Ale wszyscy są przeciwko mnie, to jest straszne.
No mnie też, spokojnie.
O, maybe.
O Boże.
Aż tak widzowie mnie nie lubią? Sadgę.
Chyba tak. No i co?
<laughs> To ci się udało.
<laughs>
Ale mu się udało teraz.
<laughs> Bombowy berek po ciemku. O nie, po ciemku będzie ci ten.
Bombowy berek w tym, pod wodą. O, mamy cię! Nie!
Dawaj na Bladiego, uda ci się.
No nie!
Dobrze! <laughs>
Jest!
Co jest?
Nie biegałem. Dobra, zapomniałem, że trzeba
Nie
Co?
biegać.
biegałeś.
On nie biegał.
O nie, to jest kurde najgorsze.
O nie.
O to chodzi?
No kolczasta piłka.
A, wiem, o co chodzi.
Odbija się.
Nie, trzeba biegać.
Przestań się odbijać przy mnie!
No trzeba.
O, dobrze, no nie.
O nie!
Uff,
Na
A jak to nie ten?
blokowało.
Bladiego!
Żegnaj, eybi!
Nie sądzę! Sam żegnaj.
To tym razem ci się udało.
<laughs> Nadrabiamy!
Kurde, tak, plaga!
O nie, to może być ciężkie.
O, mutator, ja wiem, co będzie wybrany. Bo pamiętam, chyba po ciemku wygrało, tak? Zaraz zobaczymy.
Chyba po ciemku, no. Po ciemku wybra.
Po ciemku!
O.
O nie. O nie, to nikt nie będzie wiedział, gdzie to jest! O nie.
No co za gra?
Do tej piłki.
Moja piłka. Zostaw tę piłkę. No nie! No jak podbił sobie! No nie, jak to?
O! Mamy, mamy!
Ajajaj.
Zrobił, to nie mogę ani razu dotknąć tego.
A, dobrze! <laughs> Wygraliśmy.
Kurde, duszę. No dobra.
Dobrze, ważne, żeby
Comeback, comeback,
Muszę
bladii nie wygrał.
comeback może być.
się skupić w końcu. Bo się
Poczekaj, bo będzie
No nie może tego wygrać.
przejmuję w te...
sprzyjać.
Dobrze! No, czemu nie mogę? Łop! Jest.
A ja się odrodzę, czy jak to działa?
Po prostu musisz złapać duszę.
A, bo ja jestem martwy, okej.
Nie.
Kurde, dobra, nie złapałem.
Nie.
O co chodziło?
No czemu mnie cały czas zabijasz?
Dobra, bo jako duch też muszę złapać, ja nie ogarnąłem tego.
Nie. O nie!
Ja pierdzielę, to jaki to jest głupi tryb. Ostatecznie tak mi się wydaje.
No, ajajaj.
A, dobrze, że nie ty, a nie ten, a nie bladii.
No kurde, czemu ja umarłem?
Nie.
Dobrze.
Wygrał.
Dobra, nie było szans. Ej, no kurde, dobra, Twitch
No nie.
Nie wziąłem tych dusz.
Lasers. Dobra.
Najgorzej.
A ty liczę na was.
Dobra.
Głosowanie laser, który chcesz uruchomić.
Twitch Lasers. O nie.
O nie.
O nie, oni piszą słowa, który laser się uruchomi.
No.
Dobra, walcie w Eybiego!
No nie, no to jest najgorszy tryb, bo ja tu umrę. Wszyscy chcą we mnie strzelać.
Walcie w Eybiego! Szybko! Zniszczycie Babesona!
Wszyscy chcą we mnie strzelać, to nie da się tak.
Aj!
<laughs>
No nie da się. Ajajaj.
Dobrze.
Ale strasznie krótki odcinek, zagrajmy jeszcze jedno w tym.
15 minut, no.
No to 15 to mało.
Ej, odblokowałem, poczekaj, coś odblokowałem i...
O Jezu, jakąś skrzynkę mam.
To jest...
Nie, duplika, dostaję hajs za to.
Oj.
Snowflakes jakiś, o cokolwiek chodzi.
No to ruszamy w takim razie.
Rozwalamy was teraz.
Dobra, czat, wy wybieracie.
Dobra, tryby wybieracie. Może kilka zasłaniam, trudne. Wybierajcie, dajcie jakieś fajne tryby.
Trudne.
No, dawajcie czaty.
Dla mnie na przykład brzmi zarąbiście.
No nie wiem, dawajcie coś fajnego.
Odbijanie shurikenów na przykład fajnie brzmi.
Dawaj, czaty. Odbijanie shurikenów podobno wywala. Czasami.
No to widzowie tym bardziej wybiorą.
Brockowi przynajmniej tak wywalało.
No, zobaczmy, co wybiorą widzowie. Jakie tryby zostaną wybrane? Macie jeszcze 10 sekund, żeby zdecydować się na najlepsze tryby, które chcecie ten.
<laughs> Spoko mi foxy.
Dobra, uwaga, widzowie, czym się widzowie
Następnym razem z Sam Train będzie mój Pepo Hell.
Boska broń też
Dziękuję bardzo
zdecydowali?
brzmi dobrze.
za 100 bicików, piąteczka, teraz zapiszę 4 minuty.
Uwaga, zwycięskie tryby to! Boska broń, koszykówka, kontrola umysłu, plaga wroga, wybuchające beczki, super hot.
Super hot!
I zaczynamy od plagi.
Boska broń.
Wybierajcie ten, wybierajcie
Nie, piłka.
mutator. Mutator.
Nie. Mutator. Haha, moja.
A nie.
No jak to się odbiło?
Ha, moja.
Nie wierzę, zginąłem.
Nie, w ostatniej chwili.
<laughs>
Ej, zginąłem, bo nie biegałem.
Ale ucieszona mapa.
Dobra, lecznice, przytulenie. Uuu, to brzmi fajnie akurat.
Nice.
<laughs> Znaczy się przytulanie, że trzeba się przytulać.
O, boska broń. Odwal się.
<laughs>
O, mam cię, o nie.
A i co, frajerze? Ha, ha, ha.
Dobra, to się baw.
Najlepiej tu na dole być.
Ha.
No i co?
Let's go.
<laughs>
O, jak się bawicie?
Ale odcięci.
No.
Chodźcie tu.
Nie tym razem. O!
Rik, nie Rik.
Aha, mamy!
<laughs>
O nie!
Niedobrze, Eybi wygrywa.
Bardzo dobrze.
No.
Koszykówka.
O nie, ja tego nigdy nie lubiłem.
Nie, jak to działa?
O nie, to trzeba było podskoczyć. O nie.
Jak to działa? Jak tą piłką się rzuca?
Nie wiadomo. Właśnie, jak to działa, eybi?
No musisz rzucać.
A jak się rzuca?
No ale jak się rzuca?
No, skaczesz.
Nie, nie, nie skaczesz.
Nie.
Rzucasz tym, chyba dolnym rzucasz, wiesz?
Na dolnym, tak.
No.
Kurde! Nie, no nie ogarniam tego, nienawidzę tego trybu, ja cię kręcę.
No oddajcie piłkę.
Nie, zabrał.
Nie, nie potrafię rzucać, ja pierdzielę!
O, jak odbił!
Mamy.
Nie potrafię.
Mamy.
Nie potrafię w to grać.
Nie.
O nie, umarłem! Bo podskoczyłem po rzuceniu.
Nie, no nie mogę.
Nie.
Co za typ? Nie da się w to grać.
Może zawsze sama, Shiny.
+1 eybi. To się ciężko gra, mega ciężko.
Kontrola umysłu. Na czym polega kontrola umysłu? O, mutator. Co wybrali widzowie?
I chyba duchowe skoki wybrały. A nie, no.
Duchowe skoki.
Duchowe skoki.
O nie, to jest tak głupi
Skoki?
Jak to?
mutator. Właśnie nie wiadomo, jak to działa, nie mam pojęcia.
Co to?
Tak,
A,
Ja takie...
jak ktoś się porusza, to skacze ktoś.
bo te skoki, dobra. A, to ta. <laughs> Nie.
No czekaj, który? Ja już zgubiałem. Ja pierdzielę, ja nie potrafiłem w ogóle sterować.
Tutaj jest pusty.
No bo nie da się skoczyć praktycznie, ja nie jestem w stanie skakać.
Nie, bo się nie da skoczyć, bo to...
Ej. Ja cię kręcę, co za...
No i wygrałem.
Nie wiadomo, o co chodzi w tym
Łatwo.
Jak to wygrałeś?
trybie.
No wygrałem.
O, ja nie wiem.
<laughs> No bo teraz się nie zakręcę dopiero po gierce.
O co chodzi w tym, że jak ktoś zmienia kierunek, to inni skacze?
No tak, jak niektórzy właśnie, niektórym to działa, niektórym to w ogóle nie działa.
Nie, jakoś tak to działa. Nie, skaczesz jakby, bo ten, bo...
Nie wiem, jak to totalnie.
Duchowe skoki są, nie?
Niektórzy skaczą, niektórzy w ogóle nie skaczą. To jest tak posrane, nie mam pojęcia, jak to działa.
No.
Nie, wybuchajcie.
Nie dało rady, nie dało rady! Ja cię kręcę, co za ten.
No, wygrałem.
No jak to mnie wybuchło?
Nie no, nie mogę.
<laughs> Mamy to.
Nie biegaj, tylko biegnij.
No nie, znowu ten tryb.
To nim sterujesz, musisz się nim zabić, co?
Dobra. Żółty. <laughs>
A, dajcie ten, nie wejdźcie niebieski.
Zielony trzeba pisać. Zielony, nie, zielony, zielony. Zielony łatwo się pisze, zielony najszybciej napiszecie.
Żółty.
Niebieski, piszcie niebieski.
Nie, nie, nie.
Żółty.
Wytrwałość, ty, dacie radę.
Żółty jest najkrótszy.
Wystarczy, że wytrzymacie.
Zielony.
Wystarczy, że ten.
Zielony się na krócej pisze, naprawdę, zaufajcie mi.
No, nie, no to mi się wydaje.
Żeby żółty napisać, trzeba zrobić Z z kropką, U zamknięte.
Żółty. No dobra, ale jest krótsze.
Dobra.
Niebieski ma więcej liter, zielony jest najkrótsze.
Niebieski jest super, mówię wam, niebieski jest mega fajny. Dobrze z tym niebieskim.
Żółty. Żółty jest superancki.
No. Piszcie niebieski, no i na chilleczku.
Super. Nie sądzę, żółty jest najlepszy.
Kurde. Piszcie, dobrze, dobrze, czaty.
Zostawcie Bladeusza.
Patrzcie, jak eybi przegrywa. Ej, ale w tym się chyba nie da przegrać, jeśli czat jest taki zmobilizowany.
No tak, no nie
Nie wiem.
No.
da się.
Dobrze, czaciksy, dobrze.
Żółty.
<laughs>
O nie.
Ja będę pamiętał tych z czatu, co piszą niebieski zamiast żółty.
Uff, to był rok. Myślałem, że coś się stało.
<laughs>
Dobrze, łatwo. I kto teraz wygra? Będzie teraz finał, eybi. No. I co teraz? No i co, eybi? Nie, o, eybi przegrywa.
Nie sądzę, żółty!
Patrzcie.
Ale...
Żółty!
Zielony jeszcze. Może Blaki przegra zaraz, bo tak to wygląda, jakby
No,
Nie no.
Blaki miał zaraz przegrać.
nie no, remis.
Remis.
Obydwoje, to nie remis wszyscy.
A Blaki przegrał, bo 2 punkty tylko dostał.
Tak?
A nie, bo pierwszy zginąłem.
No.
No.
Tak. Powinno być tak, że na końcu to jest puszczany, co nie?
No.
Dobra.
O nie.
Jakby mamy wrogą twarz grać tak?
Ale to jest głupie.
O nie, no, ale dupa.
No. Gdzie on jest? Co jest? Tam jest, okej. No podskocz. No.
No bo to moderatorzy.
Sorry, Blaki.
No. Wiem, że tam byłeś, wiem, że tam byłeś, ale nie mogłem podskoczyć, nie?
<laughs> Nawet w wziąłem. Zawroty głowy, a o co tu chodziło? A, że teraz wyżej. No na tym trybie to na pewno się uda. Co może pójść?
No nie, no co jest?
Nie.
No nie, jak to ty wygrałeś?
<laughs> Nie wiem.
Postać mi podskoczyła i spadłem.
No ja właśnie nie mogłem podskakiwać.
<laughs> O, ten mutator jest najgorszy,
Ja pierdzielę.
No właśnie tragedia z tym mutatorem.
masakra.
No nie, no przestań!
O nie. No nie.
Nie, pomocy! Nie mogę się wydostać!
<laughs>
O nie.
Nie wierzę.
<laughs>
<laughs> Jak to zrobił?
Cześć, Marii.
Egzekucja!
O bo...
<laughs> Czekałem, aż tam wskoczysz do dziury.
To jest zdjęcie. Zmiana mutatora.
Nie, no to się nie da. Po raz jazdy Twitch mutator.
Co wygra?
Na powiększenie, a nie, hardcore.
O nie!
Hardcore. Zdrowie maleje znacznie szybciej.
Hardcore.
Uuu, hardcore.
Ups, ten spam? Dobrze, dobrze, bo przynajmniej...
Hardcore.
Oj, dobra. To nie będzie ten.
Dobrze!
Oj.
Nie dało się nic zrobić.
Nie będzie tych duchowych skoków, to będzie dobrze.
<laughs>
Super hot, dobra, teraz.
Super hot.
Nie!
O nie!
Mamy to, mamy to.
Nie było szans.
O, to było hardkorowe.
Mamy to.
Twitch Lasers, uuu!
Oj. No nie!
No, coś, co lubimy najbardziej chyba. No.
Trzeba spamować teraz tylko...
Walicie go!
Ja bym whisky, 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 nie?
Nie! Zostawcie mnie!
Nie! Uff!
Nie, od czego ja zginąłem?
O nie! Nie! Uff, żyję!
O!
Nie wiem, co mnie
Walcie biegu!
Nie!
walnęło.
<laughs> No nie było szans uciec.
Ja nie wiem, co mnie walnęło nawet.
Co wy macie z tym waleniem mnie? Zostawcie mnie, Bladiego macie!
Oni lubią walić Eybiego.
Walcie go!
O! Co to za gra?
No nie, no nie zauważyłem, że idziesz.
O, ale to
Mamy to!
Dobrze.
zrobił, no. Potężny Blaki. Koszykówka, nienawidzę tego trybu.
Mamy! O, koszykówka.
Nie, no błagam was.
Dawaj piłkę!
No nie, no i umarłem skacząc! <laughs>
O nie! Ja też!
Wie...
<laughs> Łatwo!
Co jest?
Nie można było skoczyć nawet, bo umierasz.
No.
A bo to jest hardcore.
No bo jest ten hardcore, no.
O nie! A!
Uff, żyję.
Nie da się skoczyć prawie. Nie.
No nie! Ajajaj.
Dobrze. Uff.
Kurde, no i nadrobił,
Boska
Boska
no.
broń.
broń.
Na hardkorze.
Uuu, boska broń. O, mutator nowy.
New Mutato.
Mutator, oj, oj, oj.
Zobaczymy, co zostanie wybrane. Fy, fy, fy. Fy,
Fa, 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 fa.
To jest góra do dołu.
fy, fy! Znaczy aby odwrócenie grawitacyjny skok.
No.
O nie.
O kurde, ale to będzie hard. Chociaż?
A to jest to.
<laughs> I co teraz? <laughs> Władza!
<laughs>
Piękna teleportacja! <laughs> Teraz was zniszczę!
Aha.
Żegnaj, baby!
No to ja żegnam.
To ja. Ale mnie walnął. No bo to od razu strzela szybko.
No.
No.
Działa na hardkorze, tak?
Nie, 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 to już nie jest hardcore.
A nie. O ładnie.
O kurde, się wystraszyłem.
Kurde, prawie dostał.
Żegnaj, baby!
<laughs> Nie sądzę.
O!
Ach, tym razem się udało.
Kurde.
<laughs> I co teraz?
<laughs>
Chodź tu!
O nie, no nie było jak! <laughs> Próbowałem. <laughs>
O kurde.
O Boże, co tu się dzieje? Nie, aha, bo to tak działa, dobra.
Nie no, to było bez sensu. Kurde, nie wiedziałem jak to ten. Aj. Tego kontroli umysłu trochę nie ogarniam jeszcze.
Żegnaj! <laughs> No
Ja tego nie
Powiem wam.
musisz kimś się zabić, no.
ogarniam.
No wiem, wiem, ale to...
Tego, kogo bierzesz, musisz się nim zabić.
Tak, wiem, ale to jakby działa wzajemnie, że ty jesteś mną, a ja tobą,
A.
No ja, no tak.
tak?
Nie.
Dobra, niszczcie Eybiego!
No nie!
Dawajcie go!
Nie.
Nie ma tak!
Nie widzę, co tu się dzieje.
Gdzie ja byłem? Ja nawet nie wiedziałem, gdzie jestem.
Yes! <laughs> Dobrze.
Ja też nie wiedziałem, gdzie jestem. Ja nie wiem, co się dzieje w tej gierce.
Noga.
O nie, piłka, jak ją? <laughs>
No zostawcie tę piłkę, no nie da się!
A, mamy!
Szybko. O kurde, ale to Blaki zrobił, no.
No nie.
No, cały czas na prowadzeniu byłem z tą piłką.
Szybciutko, no.
Prowadził tę piłkę. O nie, <laughs> co to ma być?
Łatwiutko.
Koszykówka, dobrze.
Oj, oj.
To chyba dotyk śmierci będzie. Nie. Dawaj piłkę.
O nie, bo to tam jest. O nie, pod którą to stronę? No nie!
Nie.
Woohoo!
No nie! Co?
O, wsad zrobiłem.
Zostaw tę piłkę! No nie.
Nie. Dawaj tą piłkę.
No nie!
Woohoo!
No nie, no ja kurde nie umiem tego VVV, bo to jest trzeba górny przycisk nacisnąć, a nie dolny.
Nie.
I mi się myli cały czas.
Woohoo!
Nie, dawaj piłkę.
I ja mam wrażenie, że cały czas trzeba dolny naciskać. No nie, no jak mi jeszcze zabrał, no jeszcze wrzucił, no nie da się przecież.
No nie. Ja na tych teleportach się...
<laughs>
Z tym trybem to się nie da.
Ten tryb jest zajebisty, ten do góry nogami, mega mi się podobał.
Nie, jest
O.
O co tu chodziło?
tragiczny.
A, dobra, wiem.
O, już wiesz, o co chodziło chyba.
Kurde, ja nawet nie wiem, gdzie ja byłem.
Kurde, mogłem... Kurde! Ach, nie ma.
Nie!
A, mam cię!
No i wygrał.
A, zrobił Typeson. Boska broń. O, mutator wybieramy.
No to.
Co tym razem wybiorą?
Nie, nie słyszałem nowej notatorka.
Uwaga, co będzie dotyk? Na czym polega? Martwi gracze mogą zrobić. Uuu.
O nie.
Oj nie.
To na Bladiego musisz, Blaki.
O nie.
Nie, nie na mnie.
A!
<laughs> Dawaj, na Bladiego. No możesz zabijać Bladiego teraz.
Tak?
No. Wejdź sobie na niego. O nie.
Nie.
Chodź, Typeson.
Siema.
A!
Nie trafił.
<laughs> Dobrze. Chciałeś wykiwać Bladeusza.
Wybuchające beczki.
Bladeusz wykiwał ciebie.
Lecimy.
O nie, co to ma być?
Wybuchające beczki.
O.
Pomocy! Nie mogę się ruszyć! O, dobra, żyję.
Dobrze ci tak.
Nie. Nie.
<laughs> Zabij Bladiego, dobrze. Nie, nie, no, nie, no czemu mnie?
<laughs>
Zresztą on wygrywa zaraz. No i teraz Lasers i koniec, po robocie, no.
O, zobaczcie, co napisał. Twitch Lasers! <laughs> Dobra,
Oj.
No jest po robocie.
wiecie co robić ty? Niszcie jego! Za wszelką cenę!
Nie, tym razem.
No i dobra, nie wyszło tym razem.
No nie, no.
Mamy to.
<laughs>
Wow.
Flaga.
Nie wyszło. Plaga.
No. Mamy piłka moja.
No nie.
No
Nie!
A, mamy to.
to!
Goni cię, eybi.
Czemu tak szybko w ogóle, co nie?
No nie.
Szybko, bardzo szybko.
Kurde.
Ja tu nadrabiam wynik.
Szybko, dobra. Uf, nie jest łatwo.
Super hot.
Dobra, co tu mamy? Super hot.
Nie, no nie wierzę, że zespiło się to na mnie.
Dobrze. O nie!
<laughs>
Mamy.
<laughs> Też nie miałem szans. Dobra, teraz kto wygra?
Dobra.
Ja pierdzielę, no nienawidzę tego trybu, co nie?
Lecimy. A, to jest ten.
Dzięki.
Co jest?
O nie!
Nie!
O, ma to.
<laughs>
Ale to
Wygrał eybi, wygrał
Wygrałem!
było tak, a szkoda.
eybi. Unlucky, niestety
Szkoda.
Łatwo.
unlucky.
No. Ale i tak było dobry mecz, w sensie byłoby chłopeczunie.
Był ładny meczek. Jakiś biznes tryb, czy dalej jeszcze lecimy?
Ajajaj. Ostatni tryb mi nie podpasował, no co tu dużo gadać.
A mi właśnie podpasował. <laughs> I 10 giftów, dziękuję bardzo.
No nic, ach.
Za 10 giftów, serduszko.
Ale był dobry, dobry meczyk.
Był
Dawaj ustawmy na 20
No i
bardzo dobry mecz.
minut.
dobra, i tym akcentem kończymy odcinek.
Ustawmy na 20 minut jeszcze raz lobby założę, dobra?
Cześć, cześć!